Szepty horroru. Tabliczka ouija.
Policyjny psycholog Amanda White od kilku tygodni próbowała przekonać 17-letnią Skylar do rozmowy na temat wydarzeń, które wstrząsnęły ich rodzinnym miasteczkiem. Kiedy wreszcie z ust dziewczyny popłynęły pierwsze słowa, Amandzie spadł kamień z serca. Dyskretnie włączyła nagrywanie.
Mieliśmy, jak co roku, oglądać horrory, ale w ostatniej chwili Karen zmieniła zdanie. Powiedziała, że ma dla nas coś specjalnego. Najpierw w ogóle nie chciała zdradzić, co to takiego. Dopiero kiedy Weronika zaczęła naciskać, przyznała, że chodzi o tabliczkę ouija, którą udało jej się wylicytować na aukcji. Dla mnie to był super pomysł. Patryka też długo nie trzeba było przekonywać. Ale Weronika od razu odmówiła przyjścia.
Zawsze spędzaliście Halloween razem u Karen?
Tak, już od kilku lat umawialiśmy się w czwórkę. Zwykle u Karen.
O której do niej przyszłaś?
Było chwilę po 20. Pamiętam to dobrze, bo jej babcia oglądała w telewizji swój ulubiony serial. Poszliśmy na górę. Karen była strasznie nakręcona. Od razu chciała przejść do rzeczy. Wytłumaczyła nam, jak ta tabliczka działa i zapytała, czy się zgadzamy, aby podczas sesji przywoływać ducha jej matki. Przyniosła nawet naszyjnik, który kiedyś do niej należał, bo jak mówiła, dzięki temu łatwiej będzie ją ściągnąć. <laughs> Nie było wątpliwości co do tego, że Karen najlepiej sprawdzi się w roli medium. Mówiła, że ma już listę pytań do ducha matki. Nie bałam się do momentu, kiedy w pokoju zgasły światła. Stół z planszą oświetlał jedynie skąpy blask świec. Wahałam się chwilę przed położeniem palca na wskazówce. Kiedy Karen przywitała duchy i zapytała, ile ich jest, wskaźnik niespiesznie powędrował do cyfry 1. Następne było pytanie o imię. Mary. Karen aż podskoczyła z wrażenia. Udało się jej skontaktować z matką. Dla pewności zapytała ducha, kiedy umarł. Wskazana data pokrywała się z datą śmierci matki Karen. Duch kobiety skwapliwie zaspokajał ciekawość Karen. Nic szczególnego nie działo się do pytania o sprawcę wypadku, którego ofiarą była przed laty Mary. Wówczas płomień jednej ze świec zgasł. Krzyknęliśmy z przerażenia, ale żadne z nas nie opuściło palca ze wskaźnika. Czekaliśmy.
Było to pewnie parę sekund, ale wtedy zdawały się one wiecznością. Wreszcie wskaźnik zaczął się poruszać. Tym razem szybciej, jakby nerwowo. Kolejno wskazywał litery układające się w imię Andrew. Karen zamarła. Z jej ust padło kolejne pytanie, czy chodzi o twojego brata? Wskaźnik od razu popędził do znaku tak. Po chwili usłyszeliśmy stukanie w okno, takie jakby wichura smagała szybę gałęziami drzewa. Nie byłoby to dziwne, gdyby nie fakt, że tamten wieczór był bezwietrzny. Wystraszeni poprosiliśmy Karen, aby pożegnała ducha matki. Chcieliśmy zakończyć to od razu. Duch jednak nie zgodził się na opuszczenie nas. Mimo kilkukrotnie powtarzanych próśb, wskaźnik za nic w świecie nie chciał powędrować do znaku do widzenia. Chaotycznie wirował po planszy. Zgodnie stwierdziliśmy, że trzeba go puścić. Wtedy również druga świeca zgasła. Patryk poderwał się, żeby zapalić światło. Schowaliśmy grę do pudełka. Co teraz zrobimy? Co jeśli ten duch dalej tu z nami jest i nie ma wobec nas dobrych zamiarów? Zasypywaliśmy Karen pytaniami, wierząc, że dokładnie wie, jak postępować. Ta jednak zdawała się tym nie przejmować, a na pewno nie w takim stopniu jak my. Zajmę się tym, ale teraz muszę uregulować sprawy z Andrew, odparła. Co masz na myśli? Pójdziesz na policję? A skąd w ogóle wiesz, że ten duch mówił prawdę, o ile faktycznie był to duch twojej matki? Nie masz żadnych dowodów, Patryk próbował przemówić jej do rozumu. Czuję, że tak jest. Zawsze czułam, że on coś przede mną ukrywa. Tak właśnie powiedziała, po czym odprawiła nas z kwitkiem. Obiecała, że zanim cokolwiek zrobi, wszystko dokładnie przemyśli.
Długo najwyraźniej nie myślała.
Z sekcji zwłok Andrew jasno wynika, że został zastrzelony około północy. Narzędziem zbrodni była strzelba należąca do ojca Andrew, a zarazem dziadka Karen.
Wracaliście razem?
Tak, mieszkamy obok siebie. Byłam w domu przed 23.
I tego wieczoru już nigdzie nie wychodziłaś?
Nie, wzięłam kąpiel i poszłam spać. Następnego dnia rano od razu napisałam do Karen, żeby zapytać, czy wszystko w porządku. Trochę mnie zmartwiło, że nie odpowiedziała, bo zwykle robiła to od razu. No, ale kiedy po obiedzie przyszła do nas policja i dowiedziałam się o zabójstwie Andrew i zniknięciu Karen, niestety przeczuwałam, że to jest ze sobą powiązane. I co gorsza, że mogłam zapobiec tragedii, a nie zrobiłam nic.
Spokojnie. Czy Karen kontaktowała się z tobą kiedykolwiek później?
Nie. Nigdy.
Wielokrotnie dzwoniłam na jej numer, ale nigdy nie odpowiadał. Z Patrykiem jest podobnie. Dopiero kilka dni temu dowiedziałam się, co próbował sobie zrobić i że zamknięto go w zakładzie.
Myśli Amandy powędrowały w stronę chłopaka. Zaledwie wczoraj rozmawiała z jego rodzicami, którzy wyznali, że w znalezionym przez nich pamiętniku znaleźli niepokojące zapiski. Począwszy od wieczoru Halloween, aż po dzień, w którym omal nie doszło do tragedii, pisał o tym, że nieustannie czuje wokół siebie czyjąś obecność. Przypuszczał, że może to być duch, który uciekł z planszy. Duch Mary lub kogokolwiek innego, kogo wówczas przywoływali.
Skylar, czy masz może jakieś przypuszczenia co do tego, gdzie obecnie może przebywać Karen?
Nie. Nie mam żadnego pomysłu.
Skylar już kilkakrotnie brała udział w poszukiwaniach przyjaciółki. Dotąd nie znaleziono po niej żadnego śladu. Nie było również zwłok, co pozwalało wierzyć w to, że Karen nadal żyje. I pomyśleć, że wszystko zaczęło się od tej tabliczki. Życie straciła jedna osoba, druga omal nie popełniła samobójstwa, a losy trzeciej nie są znane. Przez cholerną tabliczkę ouija, którą potraktowali jak każdą inną zabawkę.
Zasubskrybuj Szepty Horroru, aby nie przegapić żadnej strasznej historii.